Witajcie drodzy herbaciarze. Nieprzypadkowo już na wstępie wspominam o tej jakże angielskiej ikonie, gdyż chciałbym słów kilka powiedzieć na temat bardzo przeze mnie lubianej serii, jaką jest Moriarty the Patriot. A mówię serii, ponieważ w filmie tym będzie padał temat tak anime, jak i mangi. Ale bez obaw, nie ma tu spoilerów z mangowych wydarzeń rozgrywających się po serialu. Niestety jednak, wątek tego, czego wersja anime nie objęła, będzie tutaj bardzo istotny i tak jak mangę Patriota Moriarty będę chciał wam polecić, to już w kwestii anime, no jest ono dla mnie co najmniej rozczarowaniem. Ale szerzej o tym już w samym materiale, więc herbatki w dłoń i zaczynamy. Kilka ogólników na start. Moriarty the Patriot to manga, której pierwszy rozdział ukazał się w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku i seria wychodzi do dnia dzisiejszego. Podobnie jak Record of Ragnarok jest to miesięcznik, więc na nowe chaptery trzeba niestety trochę czekać, ale te są odpowiednio długie, co jest zawsze mile widziane. Moriarty jest pracą zespołową, gdyż za historię i dialogi odpowiada pan Ryosuke Takeuchi, a warstwa graficzna to już działka Hikaru Miyoshi, czyli znów podobna sytuacja co z Ragnarokiem. Co się zaś tyczy wersji anime, to ta pojawiła się w październiku dwa tysiące dwudziestego roku i liczy na dzień dzisiejszy dwadzieścia cztery odcinki i dwa epizody specjalne. Jeden oparty na mandze i drugi czysto fillerowy. Za ten projekt odpowiada studio Production I G, które można kojarzyć chociażby z naprawdę dobrego serialowego Ghost in the Shell. Manga postanowiła wziąć się za legendę Sherlocka Holmesa, którą do życia powołał szanowany przeze mnie pisarz Arthur Conan Doyle. Muszę wam się jednak przyznać, że ja pana Doyle'a doceniam akurat za inne jego dzieła, jakim są Zaginiony Świat i jego kontynuacja Trujące Pasmo. Poza tematem, ale jakbyście chcieli poczytać klasykę sci-fi, to naprawdę polecam. Główny twist tej serii polega na tym, że startowo pierwsze skrzypce gra tu nie słynny detektyw, ale jego arcywróg, genialny matematyk William James Moriarty. Oczywiście przepuszczony przez japoński promień, ma się rozumieć. Sam Sherlock Holmes jest jednak w tej serii także obecny, pojawiając się na całkiem wczesnym etapie i będąc po czasie praktycznie drugim pełnoprawnym bohaterem, momentami wręcz spychając Williama na dalszy plan. Posiadanie postaci teoretycznie negatywnej jako tą główną pozwoliło stworzyć naprawdę elastyczną fabułę. William posiada tutaj dwóch braci, Louisa oraz Alberta, i właśnie ten drugi jest prawowitym Moriartym i to jego rodzina adoptowała dwóch wspomnianych chłopaków. Ponieważ Albert pomimo bycia arystokratą wykształcił sobie rozczarowanie własną klasą społeczną i zapragnął zmienić porządek panujący od wieków, to w Williamie dostrzegł on tego, który może pomóc mu te plany urzeczywistnić. Na skutek działań trójki chłopaków, rodzice i prawdziwy brat Alberta umierają pod pozorem pożaru posiadłości i w tym momencie Moriarty the Patriot rozpoczyna się na dobre. Posiadanie tej elastycznej moralności przez nasze trio Moriarty daje równie niejednoznaczną historię. Ta nie angażowałaby, gdybyśmy jako widzowie i czytelnicy w ogóle się tymi postaciami nie przejmowali. Gdyby ich działania nie były dla nas wiarygodne, a my nie rozumieli i nie popieralibyśmy chociaż w jakimś stopniu ich działań, to wszystko to nie miałoby prawa działać. Na szczęście to jeden z tych aspektów serii, który absolutnie nie zawodzi.
William Moriarty wraz z braćmi walczą z arystokracją zepsutą. Wielokrotnie możemy obserwować, jaki zgniły system panuje w dziewiętnastowiecznej Wielkiej Brytanii, a bezkarna elita pozwala sobie na takie zabawy jak porywanie ludzi i polowanie na nich w lesie dla zabawy, mordy na niewygodnych cywilach, działania na szkodę kraju ku szybszemu zarobkowi, czy wyzysk i dyskryminacja chłopów. No elita zbrukana jak się patrzy, o której amator mógłby zgodnie ze swoim gustem nagrać film. No ale do rzeczy. William Moriarty to antybohater. Postać, która nie boi się zabić, która nie zatrzymuje się przed zniszczeniem celowi życia czy próbie zastraszenia. Zrobi wszystko, byle tylko Wielka Brytania mogła wejść w nową erę zgodnie z planem, gdzie podziały majątkowe i kwestie urodzenia nie będą blokować ludziom możliwości. Piękny cel, do którego wiedzie jednak krwawa ścieżka. A ścieżka wymaga ofiar i to nieraz własnego ciała, więc plan Moriarty'ego zakłada, że w kontraście do jego działań potrzebny jest symbol nadziei. Bohater, którego rodzina Moriarty i ich towarzysze muszą sobie stworzyć, czyli taki ich Batman. A to z kolei jest motorem napędowym działań naszego Sherlocka. Przez przypadkowe spotkanie jego oraz Williama, to detektyw z rodziny Holmesów zostaje wybrany na tego, który ma za działaniami Moriarty ich podążać. Oczywiście prawdziwa tożsamość Williama jako Napoleona zbrodni to zagadka, którą Sherlock będzie próbował rozwiązać. Relacja tej dwójki to jeden z najmocniejszych punktów tej serii, a przez długi czas szkielet dla samej opowieści. Dla wielu osób jest to podobna sytuacja co z Notatnika Śmierci, gdzie łowca prowadził śledztwo z partnerem, odnośnie którego miał pewne podejrzenia, ale nie mógł tego udowodnić. A my jako obserwatorzy czekaliśmy na nadejście ostatecznego poznania prawdy przez detektywa Ela. Z Patriotą Moriartym jest trochę inaczej, chociaż skojarzenia z Death Note są jak najbardziej zrozumiałe. Podstawowa różnica jest taka, że William w odróżnieniu od Kiry nie popada w kompleks Boga i potrzebę życia jak najdłużej, by nadzorować plan. William jest przygotowany na swój koniec, sam wychowuje sobie kata, z którym jednak nawiązuje ten rodzaj przyjaźni, jaki może posiadać właśnie dwójka kontrujących siebie nawzajem Nemezis. Oczywiście seria Moriarty to nie tylko pojedynek umysłów między Williamem a Sherlockiem. Rodzina Williama zbiera wokół siebie ciekawe indywidualności, które tworzą drużynę z oddaniem pomagającą przy realizacji planów, którzy szczerze wierzą. Wśród tych postaci jest chociażby Sebastian Moran, były żołnierz, który świetnie radzi sobie w roli zabójcy i snajpera, a który ma proste podejście do życia i szczerze wspiera Williama w jego misji. Inny ulubieniec fanów to cichy i niepozorny Fred Porlock. Świetny nożownik, który dobrze odnajduje się w kamuflażu i ma szerokie kontakty w półświatku, co jest nieocenioną pomocą dla planu rodziny Moriarty. Absolutnie cudowna jest Irene Adler. Kobieta ta, będąca czymś więcej niż tylko fanserwisem, szczerze wspiera kobiety swoich czasów, które chciałyby realizować swoje marzenia, a ze względu na społeczne bariery jest to dla nich niemożliwe.
Irene potrafiła być prowokacyjna, flirtująca, czy rzucać kąśliwymi tekstami, po czym odnalazła się w nowej roli, jaką otrzymała od losu, nawiązując do innej popularnej serii, czyli do przygód Jamesa Bonda. A tych postaci jest więcej, bo po stronie Sherlocka Holmesa nie brakuje oczywiście mangowego odpowiednika Johna Watsona, pani Hudson, jest rzecz jasna też inspektor Lestrade. Fani Sherlocka ucieszą się, wyłapując pewne nawiązania do klasyka, ale trzeba pamiętać, że jest to bardzo luźna historia na motywach, która ma swój własny pomysł na siebie, biorąc ikoniczne postacie, a jednocześnie w żaden sposób nie szkalując oryginału. Czyli nie robi tego, co Amazon Pierścieniami Władzy czy Netflix Rodowodem Krwi. Ale właśnie, kwestia adaptacji. Niestety, ale wersja anime Moriarty'ego jest produktem wybrakowanym. O ile w przypadku takiego JoJo Bizarre zacząłem od obejrzenia anime, po czym nadrabiając mangę doceniam, jak wiernie wszystko do serialu przeniesiono, to przy przygodach Williama i Sherlocka doszło do brutalnego napadu.
Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch!
Nie dzwońcie jednak na policję, śledztwo nie będzie potrzebne, wszystkie dowody są w tym filmie. Więc tak. Manga jest naprawdę świetnie narysowana. Kadry są zawsze przynajmniej na dobrym poziomie, a wiele z nich to małe cudeńka. Samo anime na tym tle wizualnie jest ok, chociaż porównując momenty jeden do jednego, to wiele z nich bardziej zapadło w pamięć w komiksie niż animacji. Ale to jest akurat małe piwo. Prawdziwy problem wersji anime jest taki, że barany za tą adaptację odpowiedzialne poszatkowały materiał źródłowy. Oj, poszatkowały konkretnie i tu już herbatka nie pomoże. Potrzebny będzie inny kaliber. Momencik. Ech, od czego tu zacząć? Manga nazywa się Moriarty the Patriot. Ta nazwa ma oczywiście sporo dosłownego sensu, bo rodzina Moriartych to patrioci, którzy chcą, by ich kraj się rozwijał, a to wymaga od nich walki z systemem, co robi William. Inną walkę pokazuje perspektywa Alberta, który dostaje w serii bardziej polityczno-militarne wątki i ma on realną siłę zbrojną, której używa ku chwale królowej Anglii. Najważniejszym oddziałem dla nas jest podlegający mu M I sześć, czyli formalnie nieistniejący oddział wywiadu wojskowego. M I sześć już na wczesnym etapie mangi dostaje dużo uwagi, a osoby do tej struktury należące jak Von Herder, Moneypenny czy właśnie Moran miały dla siebie cały ark związany z przeszłością tego ostatniego. Kuriozum absolutnym jest to, że całe to wydarzenie wycięto, a samej Moneypenny nawet nie ma w anime. Jak można adaptować Moriarty'ego i wyciąć sobie cały ark i postać?
To jest dramat.
Zwłaszcza że ona powraca potem z jeszcze większą rolą w wydarzeniach, których anime jeszcze nie objęło. A i sam Herder pojawia się dopiero pod koniec anime jako bardzo trzecioplanowa postać i w O V C opartej na mandze, będąc też mocno okradzionym z czasu antenowego. Ark Morana jest powiązany z sytuacją w Indiach, a on sam miał retrosy w Afganistanie.
Jego historia ma więc konkretny klimat political fiction i świetnie go sprzedaje jako agenta Alberta do zadań specjalnych. Dlatego Moran ma wielką rolę w wydarzeniach rozgrywających się po anime, a jego relacja z Moneypenny jest interesująca, no ale oczywiście anime only z tego nie zobaczą nic. Jedno wielkie ziobro dla was. Mało tego, to anime bardzo spłyciło dialogi i relacje między postaciami. Najbardziej ucierpiała Irene, której pozbawiono wiele kadrów budujących jej postać, przez co jej wersja anime to cień kobiety z mangi. Anime waliło też wątek przyjaźni Sherlocka z Watsonem, którzy niby się przyjaźnią i pomagają, ale dużo mocniej pokazuje to dopiero manga, gdzie chłopaki mają nawet klimatyczną rozmowę na ten temat na dachu. Monologi takich postaci jak Milverton czy jego spotkanie w mieszkaniu Sherlocka to kolejne ofiary niezrozumiałych decyzji Production I G. Dużą rolę w tworzeniu klimatu i jakości tej serii odgrywają właśnie detale, przemyślenia postaci i to, jak się zachowują. Studio anime jednak wolało to poświęcić na rzecz szybszego ogarnięcia akcji i zmieszczenia się w dwudziestu czterech odcinkach. Kpina! Patrząc na ich podejście, to mam nadzieję, że ktoś kiedyś zrobi drugą, wierniejszą mandze wersję anime lub przynajmniej nie ta sama ekipa będzie odpowiedzialna za kolejne odcinki. Mały spoiler, ale w mandze jest potężny rozdział, który prawie w stu procentach jest przemyśleniami Alberta i jego spowiedzią. Już to widzę, jak ci ludzie poświęcają większość odcinka na wierne przeniesienie tego, o czym brat Williama wspomina. I żeby nie było, to rozumiem ludzi, którzy oglądali tylko anime i się dobrze bawili, bo w szkielecie to jest naprawdę w porządku seria. Ale dopiero w mandze pokazuje swoją pełnoprawną moc i jakość, o której anime się nie ociera. Dlatego, moi drodzy, jeżeli planujecie przygodę z Moriarty the Patriot, to na polskim rynku mamy już trzynaście tomów od wydawnictwa Waneko i naprawdę polecam zacząć w tym miejscu. A sam anime potraktować jako ciekawostkę, by z przerażeniem odkryć, jak okradziono ten tytuł z tylu świetnych rzeczy. A czytelnikiem mangi warto zostać tym bardziej, że mieliśmy niedawno ark, gdzie autor spróbował zupełnie innego klimatu i stylu, co wyszło bardzo dobrze i zachęca do czekania na part drugi historii, gdzie tym bardziej pozwoli sobie na kolejne eksperymenty i zabawę formułą, jak i realiami historycznymi. Jeżeli zaś chcecie tylko obejrzeć dwudziestoczteroodcinkowe anime detektywistyczne, to śmiało. Moriarty w takiej wersji na pewno zaspokoi wasze oczekiwania i rozrywkę zapewni. Ale miejcie na uwadze, że jest to odpowiednik grania w grę Bethesdy wersji jeden zero bez patchy i dodatków. Albo w Gothica trzy świeżo po premierze. Ja grałem. Koszmary mam do dziś. Z mojej strony to tyle. Mówił do was Desther. Jeżeli materiał wam się podobał, to będę wdzięczny za kciuki w górę, komentarze. Jeżeli jeszcze nie zostaliście na kanale na dłużej, to zachęcam do jego śledzenia. O samym Moriartym jeszcze będę miał okazję coś powiedzieć, ponieważ wraz z Kacprem Darcio szykujemy się do nagrania podcastu o tej serii, więc temat Williama i Sherlocka jeszcze powróci. Do usłyszenia.